이야차 이야차 공산주의 새 언덕이 저기 보인다.
50 najciekawszych miejsc w Korei Północnej, które musisz zobaczyć. Hotel Ryugyong, gigantyczny ponad 100-piętrowy wieżowiec hotelowy w Pjongjangu, przypominający piramidę. Miał być on najwyższym hotelem na świecie. Nazywany jest hotelem widmo oraz najgorszym budynkiem w historii ludzkości. Mimo swojej dominującej wysokości 330 metrów i ukończenia stanu surowego w 1992 roku, pozostawał przez 16 lat opuszczony, bez okien, instalacji i wyposażenia, będąc symbolem kolosalnej porażki ekonomicznej kraju. Choć później pokryto go szkłem i zamontowano na elewacji oświetlenie LED, do dziś pozostaje nieukończony i niezamieszkany, pełniąc funkcję drogiej propagandowej fasady. Hotel Haegumgang, pływający hotel zbudowany w Singapurze. Rozpoczął karierę w Australii w 1988 roku, skąd szybko go wycofano jako nieopłacalny. Natomiast odniósł sukces w Wietnamie w latach 1989 do 1996. Ostatecznie został zakupiony przez Koreę Południową i przeniesiony do turystycznego regionu Kumgangsan w KRLD w 2000 roku, symbolizując współpracę. Po incydencie strzelaniny w 2008 roku został zamknięty. W 2019 roku Kim Jong-un skrytykował hotel jako niezgrabny i nakazał jego usunięcie w 2022 roku. Poligon atomowy Punggye-ri. Jedyny znany poligon testów jądrowych Korei Północnej, położony pod górą Mantapsan. Miejsce testu bomby wodorowej w 2017 roku. Po testach pojawiły się niepotwierdzone doniesienia o zawaleniu się tuneli, w którym straciło życie około 200 osób, oraz obawy o wyciek radioaktywny. W maju 2018 roku poligon został dobrowolnie zniszczony i zamknięty przez Kim Jong-una w obecności zagranicznych mediów, jako gest przed szczytem z Donaldem Trumpem. Ośrodek narciarski Masikryong, jeden z najnowszych i najbardziej prestiżowych projektów turystycznych Korei Północnej, mający na celu stworzenie międzynarodowego kurortu narciarskiego. Budowę nadzorował bezpośrednio Kim Jong-un, który osobiście testował stok, otwarty w 2013 roku. Budowa była wyjątkowo szybka i prowadzona głównie przez żołnierzy koreańskiej Armii Ludowej, co było intensywnie wykorzystywane przez propagandę jako przykład szybkości Masikryong, symbolu determinacji i zdolności narodu do osiągania niemożliwego. Łamany most na rzece Jalu. Starsza konstrukcja, która znajduje się tuż obok mostu przyjaźni chińsko-koreańskiej. Została zniszczona przez amerykańskie bombowce B-29 podczas konfliktu koreańskiego.
Korea Północna celowo pozostawiła ruiny tego starego mostu, by służyły jako twardy dowód zniszczeń wojennych dokonanych przez siły USA i były elementem propagandy antyamerykańskiej. Stadion 1 Maja w Pjongjangu, jeden z największych stadionów świata pod względem pojemności. Może pomieścić dziesiątki tysięcy widzów, używany głównie do gigantycznych pokazów masowych, w tym Arirang Mass Games. Każdy spektakl jest ściśle reżyserowany, a tysiące wykonawców tworzą taką precyzję ruchów, że widzowie często porównują efekt końcowy do ogromnego żywego plakatu, który zmienia się i ewoluuje w trakcie spektaklu. Łuk triumfalny w Pjongjangu ma aż 60 metrów wysokości, co czyni go wyższym niż paryski łuk triumfalny. Zbudowany z 25 500 bloków granitu, każdy symbolizuje dzień życia Kim Il-sena, tworząc gigantyczną biografię zakutą w kamieniu. Na łuku znajdują się płaskorzeźby przedstawiające żołnierzy, robotników i chłopów, będące idealizowaną wizją narodu pracującego w triumfie nad wrogiem. Yonggwang, jedna z niewielu stacji metra w Pjongjangu, które są udostępniane do zwiedzania turystom zagranicznym. Stacja ta słynie z bogatych dekoracji, mozaik i żyrandoli, mających na celu demonstrowanie świetności i chwały reżimu. Jak większość stacji w Pjongjangu, jest ona położona bardzo głęboko, gdyż metro w Pjongjangu jest jednym z najgłębszych na świecie. Stacje sięgają głębokości około 110 metrów. Natomiast brakuje tam tradycyjnych tablic schematycznych, które mogłyby ułatwić orientację, ponieważ metro skupia się przede wszystkim na funkcji propagandowej i artystycznej, a nie informacyjnej. Mauzoleum Króla Kongmina. Kompleks z XIV wieku w Kaesong, gdzie spoczywa król Kongmin i jego żona. To jeden z najlepiej zachowanych kompleksów dynastii Goryeo. W 1905 roku został splądrowany przez Japończyków. Komora została wysadzona dynamitem, tracąc większość relikwii. Wystawa Trzech Rewolucji. Muzeum i kompleks wystawienniczy w Pjongjangu, poświęcony promowaniu polityki trzech rewolucji sformułowanej przez Kim Il-sena, ideologicznej, technicznej i kulturalnej. Centralny budynek muzeum ma charakterystyczny kształt, przypominający Saturn. W jego kopule mieści się planetarium. Międzynarodowy obóz dziecięcy Songdowon. Luksusowy, całoroczny obóz letni. Ma na celu promowanie wizerunku KRLD oraz przyjaźni poprzez gościnę dzieci z różnych krajów. Podczas gdy większość północno-koreańskich dzieci żyje w ubóstwie, ten obóz oferuje luksusowe udogodnienia, takie jak park wodny, dużą prywatną plażę, w pełni wyposażone sale do gotowania, boiska i akwarium. Koreańskie Studio Filmów Artystycznych. Największa państwowa wytwórnia filmowa w Korei Północnej. Założona w 1947 roku. Podlegając Ministerstwu Kultury, działa ona jako fabryka ideologiczna, tworząc setki filmów będących propagandą reżimu Juche. Studio to jest najbardziej znane ze względu na kontekst produkcji filmu Pulgasari z 1985 roku, który powstał po uprowadzeniu na rozkaz Kim Jong-ila, słynnego południowo-koreańskiego reżysera Shin Sang-oka i jego żony aktorki, zmuszonych do pracy na rzecz północno-koreańskiej kinematografii.
Wonsan Kalma Beach, plaża położona na wschodnim wybrzeżu Korei Północnej. Jest to miejsce, w którym powstaje wielki kompleks turystyczny i kurort wypoczynkowy. Inwestycja ta jest kolejnym flagowym projektem Kim Jong-una, mającym na celu przyciągnięcie zagranicznych turystów i walut. Budowa resortu jest przedstawiana jako dowód na szybki rozwój i troskę reżimu o dobrobyt narodu. Ma to być całoroczny kurort łączący plaże, hotele, pola golfowe i infrastrukturę turystyczną, mający konkurować z obiektami w Korei Południowej. Pałac Kumsusan, największe mauzoleum świata, poświęcone przywódcom komunistycznym. Obiekt jest jedynym, w którym spoczywają jednocześnie pozostałości więcej niż jednej osoby, czyli ojca i syna. Wstęp do środka jest bardzo formalny i restrykcyjny. Zwiedzający muszą przejść kontrolę bezpieczeństwa, przejść przez tak zwaną dmuchawę, aby oczyścić się z kurzu i zdjąć buty. Fotografia i filmowanie są zakazane. Wieża idei Juche. Wieża ma 170 metrów wysokości i jest zbudowana z 25 550 bloków, czyli tyle, ile dni przeżył Kim Il-sen, którego idea stoi za monumentem. Na szczycie znajduje się 20-metrowa metalowa tzw. pochodnia, która jest stale oświetlona, symbolizując samowystarczalność i dominację ideologii w przestrzeni miasta. Wnętrze mieści platformę widokową, skąd roztacza się panorama Pjongjangu, dając wrażenie, że propaganda ma fizyczną, przytłaczającą obecność nad mieszkańcami. Wielki pomnik wzgórza Mansu, kompleks pomników z brązu, obejmujący dwa 22-metrowe posągi Kim Il-sena i Kim Jong-ila. Oczekuje się, że wszyscy odwiedzający, zarówno miejscowi, jak i obcokrajowcy, będą się kłaniać, aby okazać szacunek. Miejscowi są zobowiązani do pozostawiania kwiatów. Zdjęcia posągów są dozwolone, ale muszą przedstawiać posągi w całości. Zdjęcia z bliska jakiejkolwiek części posągów przywódcy są surowo zabronione. Muzeum Konfliktu Zwycięskiego. Historyczno-wojskowa placówka, która przedstawia konflikt koreański w latach 1950 do 1953 roku, wyłącznie jako triumfalne zwycięstwo KRLD nad Ameryką i Koreą Południową. Najciekawszym eksponatem jest amerykański okręt szpiegowski USS Pueblo, zdobyty w 1968 roku i trwale zacumowany obok muzeum. Wśród wystaw propagandowych znajduje się fałszywe twierdzenie o zatopieniu przez siły północno-koreańskie amerykańskiego krążownika USS Baltimore, który w rzekomym czasie bitwy był w rzeczywistości wycofany ze służby i stacjonował w USA. Plac Kim Il-sena, centralny punkt Pjongjangu, nazwanym na cześć założyciela Korei Północnej. To tutaj odbywają się największe defilady i masowe zgromadzenia, będące główną wizytówką państwowej propagandy. Działa on jako gigantyczny teatr, w którym udział obywateli, często po tygodniach prób, jest obowiązkowy na rozkaz państwa.
Jangmadang, lokalne bazary oraz czarne rynki. Powstały masowo po załamaniu się państwowego systemu dystrybucji żywności podczas klęski głodu w latach 90. Obecnie stanowią dużą, nieformalną gospodarkę, od której zależy przetrwanie większości obywateli. Rynki te poza handlem stały się głównym i kluczowym kanałem, którym do kraju przedostają się zagraniczne informacje i media. System ekskluzywnych sklepów dla elit. Sklepy te, pełne importowanych dóbr i luksusów, dostępne są tylko dla wąskiej kasty uprzywilejowanych członków Partii Pracy Korei oraz elit wojskowych, zwane często sklepami walutowymi. Płatności przyjmują wyłącznie w twardej walucie, np. chińskie juany lub dolary amerykańskie. Kijongdong, zwana wioską propagandy, osada położona w północno-koreańskiej części strefy zdemilitaryzowanej DMZ, zbudowana w celu propagandowego demonstrowania dobrobytu. Jest to jednak niezamieszkana fasada, w której kolorowe budynki są pustymi betonowymi konstrukcjami, często z namalowanymi oknami. Światła włączają się i wyłączają automatycznie, aby stworzyć iluzję normalnego życia. Jedynymi mieszkańcami są żołnierze i personel konserwujący. Strefa zdemilitaryzowana DMZ w Panmundżom, najlepiej strzeżona granica na świecie. Naszpikowana minami, zasiekami i setkami tysięcy żołnierzy po obu stronach. Panmundżom to jedyny punkt w tej strefie, gdzie żołnierze Korei Północnej i Południowej oraz dowództwo ONZ stoją twarzą w twarz. Jednocześnie w błękitnych barakach turyści mogą w ciągu kilku sekund technicznie przekroczyć granicę między Koreą Północną a Południową, przechodząc wokół stołu negocjacyjnego. Pomnik trzypunktowej Karty Zjednoczenia Narodowego. Był to 30-metrowy pomnik w Pjongjangu, odsłonięty w 2001 roku, upamiętniający propozycję zjednoczenia Korei, przedstawione przez Kim Il-sena. Pomnik przedstawiał dwie kobiety w tradycyjnych strojach trzymające mapę obu Korei. Jednak pomnik został zburzony w 2024 roku na bezpośredni rozkaz Kim Jong-una. Wyburzenie miało charakter symboliczny i polityczny, ponieważ nastąpiło po ogłoszeniu przez Kim Jong-una, że wyklucza on możliwość zjednoczenia z Koreą Południową i nakazuje traktować ją jako głównego wroga. Międzynarodowa Wystawa Przyjaźni. Kompleks muzealny stanowiący skarbiec, w którym przechowywane są dziesiątki tysięcy prezentów, szacunkowo od 60 tysięcy do 220 tysięcy, podarowanych przywódcom Kim Il-senowi i Kim Jong-ilowi. Północno-koreańscy odwiedzający są informowani, że ogromna liczba darów stanowi dowód na nieskończoną miłość i szacunek dla wielkiego wodza Kim Il-sena z całego świata. Na wejściu do muzeum goście muszą zdjąć buty i ukłonić się przed portretami przywódców. Wśród eksponatów znajdują się zarówno luksusowe dary, jak i zaskakujące przedmioty, na przykład wypchana głowa niedźwiedzia od Nicolae Ceaușescu, opancerzony samochód od Józefa Stalina, walizka ze skóry krokodyla od Fidela Castro, czy piłka do koszykówki z autografem Michaela Jordana od sekretarz stanu USA Madeleine Albright.
Dom rodzinny Kim Il-sena w Mangyongdae, skromna, tradycyjna chata w Pjongjangu, oficjalnie uznawana za miejsce narodzin i dorastania. Pomimo skromnego wyglądu, jest to najważniejsze i obowiązkowe miejsce kultu jednostki w Korei Północnej. Celowo wykorzystywany jest wizerunek tej biednej wiejskiej chaty, aby zbudować mit skromnego pochodzenia przywódcy, co jest sprzeczne z rzeczywistym luksusem i półboskim statusem dynastii Kimów. Dom Studiów Wielkiego Ludu, ogromna biblioteka narodowa i centrum edukacyjne, ma ponad 30 milionów woluminów oraz 12 tysięcy miejsc w samym sercu Pjongjangu. Otwarta w 1982 roku z okazji 70. urodzin Kim Il-sena. Służy nie tylko edukacji, ale przede wszystkim jako monumentalny ośrodek kultu i ma na celu propagowanie ideologii Juche oraz intelektualizowanie całego społeczeństwa, chociaż w praktyce to elity mają do niego najlepszy dostęp. Pomnik założenia Partii Pracy Korei. Monumentalny pomnik w Pjongjangu o wysokości 50 metrów, symbolizujący Partię Pracy Korei przez młot, sierp i pędzel. Pomnik przepełniony jest symboliką numeryczną służącą kultowi jednostki. Jego wymiary, na przykład pas złożony z 216 bloków o wewnętrznej średnicy 42 metrów, mają za zadanie upamiętnić datę urodzenia Kim Jong-ila, czyli 16 lutego 1942 roku. Uniwersytet imienia Kim Il-sena. Największa i najbardziej prestiżowa publiczna uczelnia w Korei Północnej. Położony w Pjongjangu, jest głównym ośrodkiem kształcenia elit politycznych i naukowych KRLD. Program nauczania na uniwersytecie jest głęboko przesiąknięty ideologią państwową. Most Przyjaźni Chińsko-Koreańskiej. Most kolejowo-drogowy łączący chińskie miasto Dandong z koreańskim Sinuiju przez rzekę Yalu. Jest to jedna z niewielu dróg lądowych, którymi można wjechać lub wyjechać z Korei Północnej, a w 2020 roku odpowiadał za ponad 70% ruchu handlowego między KRLD a Chinami. Muzeum Znaczków. Muzeum Filatelistyczne w Pjongjangu, otwarte w 2012 roku, którego fasada przypomina znaczek pocztowy. Działa głównie jako sklep i miejsce przyciągające turystów oraz filatelistów. Kolekcja zawiera ponad 6000 znaczków, które są wykorzystywane jako narzędzie propagandy, upamiętniając zarówno osiągnięcia krajowe, jak i kluczowe, nietypowe wydarzenia, takie jak szczyt Korea Północna USA w Singapurze. Góra Myohyang, jej wysokość to 1909 metrów nad poziomem morza, której nazwa oznacza tajemnicza pachnąca góra. Jest jednym z najważniejszych ośrodków turystycznych w kraju, a w koreańskim micie założycielskim uważana była za pierwotne miejsce zamieszkania Tanguna, praojca narodu koreańskiego. Obszar ten słynie z niezwykłych formacji skalnych, wodospadów i świątyń buddyjskich, z których najstarsze mają ponad 1000 lat.
Pomnik Wyzwolenia. Pomnik o wysokości 30 metrów, wzniesiony na wzgórzu Moranbong w Pjongjangu w 1947 roku. Upamiętnia poległych żołnierzy radzieckich, którzy uczestniczyli w wyzwoleniu Korei spod japońskiej okupacji pod koniec II konfliktu światowego. Pierwotnie zawierał tabliczki z podziękowaniami dla Józefa Stalina oraz wizerunek radzieckiego medalu za zwycięstwo nad Japonią. Pod koniec lat 60. XX wieku, w związku z ogólną polityką destalinizacji, tablica dziękczynna dla Stalina została zastąpiona pięcioramienną czerwoną gwiazdą. Kompleks naukowo-techniczny w Pjongjangu. Ogromny obiekt, którego budynek główny został zaprojektowany w kształcie atomu. Kompleks ma promować postęp naukowy i technologiczny w Korei Północnej. Główną atrakcją i funkcją kompleksu jest ogromna e-biblioteka z około 3000 terminali komputerowych. Jednak dla większości Koreańczyków Północnych te terminale zapewniają dostęp wyłącznie do izolowanego, krajowego internetu. Teatr artystyczny Mansudae służy jako ważna sala koncertowa i widowiskowa. Jest często wykorzystywany jako miejsce występów czołowych państwowych zespołów artystycznych. W 2018 roku, po występie orkiestry Samjiyon w Korei Południowej, ten sam zespół dał koncert w Teatrze Mansudae, podczas którego wykonywano południowo-koreańskie piosenki. Ulica Changjon, ulica w centralnym Pjongjangu, która w latach 2011 do 2012 przeszła błyskawiczną i całkowitą przebudowę. Na miejscu dawnej zabudowy wzniesiono nowoczesny kompleks mieszkalno-usługowy, składający się z wysokich drapaczy chmur do 47 pięter. Mieszkania tam, oferowane za darmo przez państwo, były przeznaczone dla najbardziej lojalnych członków kadr partyjnych, urzędników i artystów. Uroczyste ukończenie budowy odbyło się w 2012 roku, zbiegając się z setną rocznicą urodzin Kim Il-sena. Podczas ceremonii Korea Północna chwaliła się tempem budowy, twierdząc, że stworzyli cud jedno piętro w 30 godzin. Wkrótce potem Kim Jong-un osobiście odwiedził kilka rodzin w nowych mieszkaniach, siadając beztrosko na podłodze. Port lotniczy Pjongjang-Sunan. Jego infrastruktura stoi w ostrym kontraście do minimalnej liczby obsługiwanych połączeń. Przed pandemią były to głównie loty do Pekinu, Shenyangu i Władywostoku oraz nieliczne trasy krajowe. Lotnisko ma zdolność do obsługi 4 samolotów jednocześnie. Odcięcie od połączeń z resztą świata czyni to międzynarodowe lotnisko jednym z najmniej ruchliwych na świecie. Pola ryżowe. To nie tylko element rolnictwa, ale kluczowy, strategiczny i polityczny symbol kraju, który od lat zmaga się z chronicznym niedoborem żywności. ONZ szacuje, że Korei Północnej stale brakuje około miliona ton zbóż rocznie. W rezultacie racje żywnościowe dla obywateli są często drastycznie obcinane, osiągając historycznie niskie poziomy, np. 300 gramów dziennie.
Dla wielu Koreańczyków północnych ryż jest towarem luksusowym, na który ich nie stać. Ceny ryżu na czarnym rynku bywają rekordowo wysokie, sięgając w ostatnich latach poziomu, przy którym przeciętna pensja starcza na zakup zaledwie kilograma tego zboża. Reżim Kim Jong-una kontroluje rynek ryżu, walcząc z prywatnym handlem, co prowadzi do drastycznych scen. Funkcjonariusze są rozlokowani na targach i konfiskują ryż oraz inne zboża sprzedawane przez prywatne osoby w celu osiągnięcia prywatnego zysku, skazując schwytanych na głód i kary. Niska dostępność żywności i ścisła kontrola są tak głębokie, że system nadzorców sąsiedzkich musi wiedzieć, ile ryżu i innych produktów znajduje się nawet w indywidualnych mieszkaniach. Pokój 39. Tajna, elitarna organizacja Partii Pracy Korei, której jedynym celem jest generowanie i zarządzanie zagranicznymi funduszami dla przywódcy Korei Północnej i elity reżimu. Szacuje się, że generuje od 500 milionów do 1 miliarda dolarów rocznie. Jest zaangażowana w nielegalną działalność, taką jak fałszowanie dolarów, międzynarodowe oszustwa ubezpieczeniowe, produkcja i handel nielegalnymi substancjami oraz ataki hakerskie na platformy kryptowalut. Zarządza również siecią legalnych firm i nadzoruje zarobki tysięcy północno-koreańskich pracowników wysłanych za granicę. USS Pueblo. Amerykański okręt rozpoznania radiowego, który został porwany przez Koreę Północną na wodach międzynarodowych w 1968 roku. Pomimo uwolnienia załogi po 11 miesiącach wykorzystywania, okręt nadal pozostaje w rękach KRLD, zacumowany w Pjongjangu. Jest to jedyny aktywny okręt marynarki wojennej USA w niewoli obcego państwa i służy jako muzeum propagandy antyamerykańskiej. Zespół grobowców Goguryeo. Kompleks ponad 30 grobowców z okresu królestwa sprzed V do VII wieku naszej ery, wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Miejsca spoczynku są bezcenne, ze względu na doskonale zachowane, kolorowe malowidła ścienne, przedstawiające życie codzienne i wierzenia. Ich konserwacja jest trudna i zagrożona z powodu czynników naturalnych oraz niestabilnej sytuacji politycznej w KRLD. Góry Diamentowe. Pasmo górskie, znane z granitowych formacji skalnych i wodospadów. W latach 1998 do 2008 działała tu strefa turystyczna, symbol pojednania obu Korei. W 2019 roku Kim Jong-un nakazał zniszczenie południowo-koreańskich obiektów w tym regionie. Szczyt Pektu-san. Najwyższy szczyt wulkaniczny Półwyspu Koreańskiego na granicy KRLD i Chin z Jeziorem Niebiańskim w kalderze. Jest to święta góra i symbol narodu. Doszło tu do jednej z największych erupcji w historii w 946 roku. Propagandowo jest to miejsce urodzenia Kim Jong-ila.
Mauzoleum Tangun. Miejsce, które Pjongjang ogłosił miejscem spoczynku Tanguna, legendarnego założyciela pierwszego królestwa Korei. W 1994 roku zbudowano wielką piramidę schodkową z rozkazu Kim Il-sena. Mimo że KRLD twierdzi, że pozostałości mają ponad 5000 lat, historia jest fałszowana dla celów propagandowych. Kraj odmawia niezależnych testów, a eksperci kwestionują jego autentyczność. Świątynia Pochionsa, jeden z największych i najważniejszych historycznie buddyjskich kompleksów w Korei Północnej, założony w 1024 roku. W XVI wieku była twierdzą mnichów wojowników walczących z Japończykami. W 1951 roku została intensywnie zbombardowana przez siły USA podczas konfliktu koreańskiego, niszcząc ponad połowę budynków, ale została później częściowo zrekonstruowana. Na terenie nadal widać ślady po odłamkach. Namdaemun, południowa brama starego Kaesong z lat 1391 do 1393, jedyna z oryginalnych bram, która przetrwała. Oryginalny pawilon drewniany został zniszczony przez amerykańskie bombardowania w 1950 roku podczas konfliktu koreańskiego. Współczesny pawilon jest rekonstrukcją. Wewnątrz bramy wisi zabytkowy, 14-tonowy dzwon Jonbok z 1346 roku. Hyangsan Hotel. Pięciopiętrowy, luksusowy hotel w górach Myohyang w KRLD, znany ze swojego unikalnego piramidalnego kształtu i obracającej się restauracji na szczycie. Obiekt został zaprojektowany głównie z myślą o zagranicznych gościach i delegacjach, a jego odizolowane położenie oraz samowystarczalna infrastruktura sprawiają, że funkcjonuje niemal jak zamknięta enklawa, charakterystyczna dla północno-koreańskiej turystyki kontrolowanej przez państwo. Kilbosan, pasmo górskie, słynące z formacji skalnych, wąwozów i widoków na Morze Japońskie. Kilbosan oznacza dosłownie Góra Siedmiu Skarbów. Według legendy bogowie pozostawili na górze Chilbosan 7 cennych klejnotów, od których wzięła się jej nazwa. Wodospad Pakion. Spektakularny wodospad o wysokości 37 metrów w pobliżu Kaesong, uważany za jeden z trzech największych w Korei. Otoczony bujną roślinnością i stromymi skałami, wodospad jest popularnym miejscem wycieczek i pielgrzymek, a według lokalnych legend jego wody mają przynosić szczęście i oczyszczenie. Pomnik Chollima. Mierzy 46 metrów. Został odsłonięty 15 kwietnia 1961 roku w urodziny Kim Il-sena. Ogromny posąg przedstawiający robotnika i chłopkę na mitycznym uskrzydlonym koniu Chollima, który symbolizuje prędkość i postęp, mając inspirować naród do szybkiej odbudowy kraju po konflikcie.
Ulica Naukowców Przyszłości, otwarta hucznie w 2015 roku jako nowoczesny kompleks urbanistyczny o długości około 1 kilometra. Położony wzdłuż rzeki Taedong, składający się z 19 futurystycznych wieżowców z 53-piętrowym wieżowcem Mirae Unha Tower w kształcie atomu na czele. Mają symbolizować potęgę naukową i technologiczną Korei Północnej. Jednak za tą jaskrawą architekturą, zaprojektowaną tak, by celowo wyróżniać się na tle szarego Pjongjangu i przekonywać świat o intensywnym rozwoju kraju, kryje się surowa rzeczywistość, ponieważ cała dzielnica, obejmująca ponad 2500 mieszkań, została zbudowana w zaledwie rok, co budzi poważne pytania o jakość konstrukcji i bezpieczeństwo. A same darmowe lokale trafiają wyłącznie do osób z pełnym zaufaniem partii i najbardziej lojalnych naukowców wspierających programy państwowe, w tym militarne. Przy czym mimo luksusowych szklanych elewacji mieszkańcy zmagają się z typowymi dla reżimu problemami, takimi jak częste przerwy w dostawie prądu i wody, czy niedziałające windy zmuszające do wchodzenia pieszo na wysokie piętra, co w połączeniu z ogromnymi kosztami wykończenia i utrzymania lokali sprawia, że dochodzi nawet do prób nielegalnego handlu tymi nieruchomościami na czarnym rynku, mimo braku oficjalnego wolnego rynku w tym kraju. Jeśli doceniasz moją pracę, kliknij przycisk subskrybuj i łapkę w górę.